Dzień dobry, kochani, tradycyjnie sobota dzisiaj, więc nie za bardzo chciało mi się dzisiaj wychodzić, ale wyjeżdżamy po prostu tak zwanie na giełdę. Zobaczymy, co kupimy, bo w zasadzie można powiedzieć, że ja nic nie potrzebuję, tak? Dzisiaj golf założyłam, w ogóle nie miałam świadomości, że ten golf kupiłam. Ja wiedziałam, że ja go widziałam w sklepie, ale nie miałam pewności, że kupiłam tak jakby ten golf. Także cieszę się, że jest. Znalazłam go w szafie swojej. Zobaczcie, co można znaleźć w swojej szafie. Też tak macie? Że znalazłam u siebie, było. Tak? Ja mam często takie przygody, że znalazłam coś. Mhm. Lucjana? Ja już go z daleka zauważyłam. To jest Lucjan. Lucuś! Co tak siedzisz sam? Nie ma ptaszków, nie ma wiewiórek, tak? Nie ma kogo połapać, tak? Bo się rusza, to się leści zapewne, tak? Także tak to widzicie, z naszym Lucusiem jest. Już mówię naszym Lucusiem, tak? Najbardziej się cieszę, że nie zeżarł Miłeczki. Że Miłeczka po prostu sobie poszła szukać nowego życia. Że gdzieś może jest też miejsce, gdzie byłoby jej, gdzie było jej, jej stało się jej tak lepiej nawet niż u, niż u nas, koło nas, tak? No taki świat, takie życie jest. Nigdy nie trzymam ani ludzi, tym bardziej nie będę trzymała, trzymała zwierzątek, tak? Na siłę koło siebie. I zobaczcie. Akurat balkon otwarty jest i przyszła. Chodź, maluszku, chodź, śliczny. Jaka jest piękna. Akurat był otwarty balkon i sobie tutaj przyszła, tak? Moja śliczna. Nie wiem jeszcze, jak ją nazwać. Ale piękna, prawda? Przecudowna jest. Siedzi tam taka dupka puchata. O. Nie wiem, czy ją widzicie. O, tutaj. Tam siedzi na gałązce. Aslanku, cicho. Przepiękna. Nie napiła się, tylko wzięła orzeszek. Panie Kowaliczku, nic nie mam, bo gołębie dzisiaj tutaj czatują wszystkie. Myślałam o niej. Po prostu. O, gdzie siedzi. Nie wiem, czy ją widzicie tam na gałązce. I zobaczyłam tylko taki kawałek szarej dupki takiej. Słyszysz? Dorek.
Tak.
Po prostu ja ją wyczułam. Że i zobaczyłam, popatrzyłam, popatrzyłam, patrzę, siedzi. Jest malutka. Szaruś. Szarik. Kuleczka. Była, wzięła orzeszek i pobiegła.
Nie pobiegła, je na miejscu, tu siedzi. Malutka. Dzisiaj nie ucieka, czyli to jest ta, która tutaj przychodzi. Zostaje, to jest szaruś. W zasadzie szarik, kuleczka. Tak. Przychodzi na wodę i na orzeszki. A jest jeszcze jedna taka bardziej ruda, która przybiega i szybko ucieka i wynosi orzeszki. Widzę jak z daleka już jak biegła. No to czekam na nią. Ona już jest któryś raz, bo tylko cztery orzeszki zostały.
Mhm.
Oj, chyba czuję, że ja już podeszłam, bo siedzi na gałęzi i z ogonem merda.
Mhm.
Pociągnę. Ja też wierzę, że to jest pierwsze nasze spotkanie i że będziemy do niego wracali i że będziemy my mogli
O, leci.
Ale musisz kumaki wiesz.
kontynuować rozmowę o Grzegorza. Dzieł nas kilka, kilka było,
Zaraz.
No, zaciągnę.
natomiast pana Grzegorza pierwszy raz
Czekaj, Jureczko, jak ślicznie siedzi. Może mi się uda zobaczyć, czy to chłopczyk, czy dziewczynka.
Dobrze.
Szaru, szara, śliczna szara.
że, że
Ale piękna, jaka wielka jest.
Grzegorza zapraszamy.
Pobiegła, wzięła orzeszka i pobiegła.
Bardzo, bardzo nam miło z tego powodu. Niezmiernie dziękujemy za to, że
Na pewno przyjdzie jeszcze raz.
że usłyszeć troszkę
Ale śliczna. Duża, dorodna, bardzo dorodna.
zachęcić też.
Znowu. Znowu biegnie.
Mhm.
O, chodź, pokaż się. Ale śliczna. Ale i znowu pobiegła. Gdzieś nosi te orzechy. Tam, gdzie nosiły wszystkie wiewiórki. No i gdzie? Jak znaczy, zaraz wróci po jeszcze. Dołożę jej. Aż nie mogę uwierzyć, że Pan Bóg dzisiaj dał mi możliwość trzeci raz już obserwować, jak biegnie po orzecha. Leci. Nie wiem, czy wy ją widzicie. O, biegnie, ale jest taka grubiutka, dupa kapuchata, że nie wiem. No teraz dołożyłam ten duże orzeszki też. Biegnie. Przeważnie już widziałam, jak stąd uciekała. I widzi mnie, że tu jestem, a jednak biegnie. Czyli widzi, że jej nic nie grozi. Chodź, chodź, szczurku mały, chodź. Chodź, kuleczka jesteś, tak? Jesteś kuleczka? Chodź, szarusiu, ty. Szara kuleczka, a dupka puchata taka okrągła, że nie wiem. Ale fajny orzeszek, co? Pobiegła. Ale dzisiaj dzień dobroci. Co za dzień dobroci dzisiaj. Czyli w domu mieszka Bóg, skoro wiewióreczka przychodzi. Pobiegła, nie wiem, czy widzicie, jak ona tam szybko zaiwanie. Bardzo daleko i długo ją widać. Jeszcze poprawia orzeszka w pyszczku, żeby nie zgubić ciapka jedna. O, niedaleko mieszka też, bo już trzeci raz wraca, teraz. Póki jeszcze orzechy są, zawsze wybiera stąd do zera. Czyli pobiegła tam, nie wiem, czy widzicie, gdzie on tam szczurek biega. Czyli wróci jeszcze. O, tam aż daleko jest. Wysoko, wysoko na drzewie, skoczyło z drzewa na drzewo. Czyli wróci jeszcze, bo jeszcze trochę zostało. Bo jak wszystkie zawsze wybierają do zera. Mhm.
Pięknie, bardzo dużo flag jest u sąsiadów. W naszym bloku zawsze bardzo dużo jest i dość długo wiszą, tak? A tam o. Musicie iść stąd, nie możecie tu jadać. Także. Także dzień dobry, kochani, nie będę się dzisiaj pokazywała. Chciałabym podziękować za miłe wspomnienie, za przepiękne, miłe słowa dla Ciebie, Joluniu, o mnie. Bardzo, bardzo dziękuję. Codziennie nad ranem modlę się też, albo czasami po południu dodaję tą trzecią część różańca z tajemnicy światła do odmawiam w intencji dzieci i codziennie przychodzą mi jeszcze jakieś inne imiona. Ja nawet nie wiem, gdzie ja słyszałam te imiona, tak? Te, które znam, pamiętam, mam świadomości. O, zobaczcie, znowu biegnie. Chodź, chodź, Szaruś. Chyba to jest chłopczyk, tak mi się widzi. Ale nie jestem przekonana. Wszystkie już wyniosłeś duże orzeszki? Jesteś dzisiaj gwiazdą mojego vloga. Przepiękny jesteś. Bo to chyba chłopczyk, nie dziewczynka. Będzie jedno miejscu teraz, już wystarczająco wyniósł stąd orzeszków. No i to jest, jak ja to mówię, też moja Boża filozofia, że mówiłam wam, że ja myślałam, że już w ogóle nie przyjdą, bo czułam, że już nie będzie wiewiórek. Nie wiedziałam dlaczego, nie próbuję tego dochodzić dlaczego. Natomiast to, co wam mówię zawsze, że nigdy żadne rozstania i wszystko, jeżeli coś jest dane nam od Boga było, to nie jest tak, że wszystko, że coś się kończy, że coś się zamyka, tak? Coś po prostu się dzieje. My czasami nie rozumiemy dlaczego, ale jak widzicie, wiewióreczka wróciła. Jak już jedna wróciła, wrócą pewnie i przyjdą też i inne. Wróciło też stado gołębi, no ale cóż ja na to mogę poradzić, tak? Natomiast tak zwanie dziękuję Ci, Luniu. Modlę się o dzieci, o ich. Teraz dołożyłam jeszcze intencję taką, żeby jeszcze było to w intencji i nauki, tak? Jeśli któreś mają problemy, te, które po prostu tak zwanie znam. Czyli Nina, Kubuś, Jakub, tak? To są dzieci, które się gdzieś tam wychowały ze mną, miałam je w świadomości, rodziły się jakby, yy, kiedy byłam już obecna w życiu tych rodziców, tak? Bruno to jest taki znajomy wnuczek, mieli z nim bardzo duże po prostu jakby problemy, tak? Przychodzą mi imiona, też za Emisię się modlę, za jej relacje z rówieśnikami, o odnalezienie przyjaciół, o dobre relacje z nauczycielami, ale też i o naukę. Ostatnio też przyszło mi imię Kacperek. Chyba wiem, czyj to wnusio. Dobrze pamiętam, tak? I czasami wiem, które to może być imię, natomiast czasami nie wiem, co to są za imiona. I na przykład i za Dawidka się modlę, to jest mojej klientki synek. Też jestem z nim całym sercem. Fantastyczny, cudowny chłopczyk, bardzo mądry, ale problem z rówieśnikami i z nauczycielami, tak? Cóż chciałabym powiedzieć jeszcze?
Dzisiaj nad ranem przyszło mi też imię chłopczyka, ale już w tej chwili zapomniałam. I imię dziewczynki Jadzia. Nie wiem, kto dzisiaj nadaje takie imiona dzieciom jak Jadzia. Mniej więcej gdzieś słyszałam tak jakby to imię, nie wiem, czyje to jest dziecko. Może ktoś komuś z, czyjś z was, wnuczek, wnuczka, czy bliskie wam dziecko, w każdym razie Jadzia. Nie wiem, co to jest za Jadzia. Proszę też potem na końcu zawsze dodaję taką we wszystkim intencję zawsze, że jeżeli jest jakieś dziecko, o którym ja nie wiem, nie znam, a powinnam się po prostu jakby pomodlić, czy potrzebuję modlitwy, to niech Pan Bóg skorzysta po prostu tak jakby z tych moich modlitw, niech dołączy tak jakby do tego po prostu tak zwanie grona. Jeśli macie jakieś dzieci, które chcielibyście dołączyć do mojej po prostu jakby modlitwy, to dopiszcie w komentarzu po prostu, a ja będę miała je w swoim sercu, odmawiając tak jakby ten różaniec. Jak jak mówię, nie mogę powiedzieć, że odmawiam modlitwę pompejańską, ponieważ to wszystko skupia się na tym, że yy, mam problem z gorliwością. Proszę wszystkich świętych i też Matkę Bożą, głównie w głównej intencji o to, żeby za wytrwałość, za konsekwencje, tak? Więc ktoś gdzieś mi, mam nadzieję, pomaga w tym wszystkim. Wszędzie można tylko zobaczyć, co zrobić, kiedy się zapomni albo nie ma czasu. Ja natomiast już jestem jedną, jeden dzień tak jakby do przodu ze swoją modlitwą. Potem jeszcze w dzień dodatkowo często modlę się w nocy, wieczorem albo nad ranem. I jest też tak, że modlę się, a po południu też modlę się często o dzieci, bo nie zawsze od razu ta, ta intencja z dziećmi po prostu jakby mi idzie. Zaczynam od początku różaniec i odmawiam tą część za dzieci właśnie. I tak jak powiedziałam, zawsze kiedy jestem w świętej wodzie, modlę się też za was. Nie dziękujcie po prostu, dziękujcie Matce Bożej albo pomódlcie się za mnie, żebym wytrwała w tych modlitwach, bo to nie jest zawsze takie oczywiste i proste. Aż wczoraj czy przedwczoraj mówiłam swojemu mężowi, mówię, nie wiem, Jureczku, czy ja przez tą y, nowennę pompejańską nie zbrzyżę sobie tej modlitwy, ponieważ tak często po prostu odmawianie i tak dużo po prostu odmawianie tej modlitwy, żeby mi tylko po prostu tak zwanie nie zbrzydło, bardzo się boję, tak? Także mam to szczęście, że też za mnie i w mojej intencji życiowej też jest odmawiana jeszcze modlitwa pompejańska, za co jestem bardzo wdzięczna Bogu, bo to jest już bardzo duży cud przede wszystkim nowenny pompejańskiej. Ja być może nie jestem aż tak gorliwa i chyba gdzieś tam w środku być może powątpiewałam, tak? I Pan Bóg dał mi taki po prostu y, cud. Małe te cuda dzieją się codziennie, chociażby z tą wiewióreczką, słuchajcie, że dzisiaj już mogłam cztery razy zaobserwować. To był piąty raz, kiedy ona sobie tutaj przyszła, nawet short zrobiłam, tak? Kiedy ona po prostu przyszła, przybiega, wybiera te orzeszki. Potem widzę, gdzie ona ucieka z tym orzeszkiem, gdzie ona wynosi. Wszystkie wiewiórki w tamtym momencie. Natomiast nadal po prostu jakby chyba uważam, że one po prostu poszły geny wymieszać, tak? No ale mówię, przychodzi jedna, zobaczy ją, jeszcze jakaś przyjdzie do następne, tak? O, na razie myślę, że to jest chłopczyk, tak patrząc, kiedy tutaj się wspina, to tak raczej, ale nie mam jak zajrzeć, tak? Bo jak one tutaj do wody schodzą, się wypinają i tyle, na różne sposoby, to wcześniej czy później już widać, czy to jest chłopczyk, czy dziewczynka.
Chcąc, nie chcąc po prostu, no da się zauważyć. Natomiast pobiegła, zobaczymy, czy wróci jeszcze raz. Pewnie wróci, bo wybiera wszystko aż do zera. Póki wybierze, to będzie wracać. O, dzień dobry, zobaczcie. Już wraca znowu. Dzień dobry, Szarusiu. No i jakby można było inaczej nazwać, jak nie Szaruś. Czyli szarik. Szarik to kuleczka, wiecie, z czterech pancernych, tak? Szarik to kuleczka. No i jest to szara kuleczka, dupka taka puchata, dobrze odżywiona. I przychodzi, także zje, wyrzuci, przyjdzie jeszcze raz na pewno. Także to już jest same wielkie szczęście, następny krok, że już ja zaczynałam ją wyczuwać, kiedy ona była po prostu jakby blisko, czyli już zrezonowałam z nią, bo zaczęłam ją wyczuwać, że jest bliżej i wtedy wyszukuję jej po prostu tak zwanie, gdzie ona siedzi na drzewie, czy już jest, czy jeszcze nie ma. Natomiast dzisiaj po prostu już widzę, że wraca, wraca piąty raz chyba, już dzisiaj przy, przy, wtedy co dla was to kręcę, aż sześć, sześć i pół minuty jestem z wami, już prawie siedem minut i wróciła już drugi raz, tak? Szaruś. Szaruś siedzi o tutaj, czyli kuleczka. Jest, wydaje mi się, jeszcze jedna, bo wydaje mi się, że wczoraj widziałam jeszcze jedną i tamta jest bardziej ruda cała, tak? I ogon ma rudy i cała bardziej ruda jest, ale nie wiem, jak już zobaczę ją drugi czy trzeci raz, to będę wiedziała. Na razie, bo też będzie pewnie spięcie terytorium, tak? No zobaczymy. Na razie jest jak jest. Jestem zadowolona i przeszczęśliwa, że przychodzą. Jest to też dowód na moją teorię, tak? Jak zawsze mówiłam, że ja się nie boję żadnych rozstań, nie boję się, nie trzymam nigdy ludzi na siłę przy sobie. Pozwalam relacjom się rozchodzić, bo wiem, że jeżeli coś jest pod Boga, to wraca nawet po wielu latach. Tak jak jedna właśnie z moich przyjaciółek odezwała się do mnie, będąc w Stanach tyle lat. Przyjeżdżała tu na wakacje, nigdy się do mnie nie odzywała i w tym roku się odezwała. Miałam z nią rozmowę właśnie na drugi dzień, kiedy obudziłam się po udarze. Troszkę żałuję, bo powinnam odmówić tą rozmowę, ale byłam głupia po prostu. Nie mogę zrozumieć, jak byłam głupia. Nie zdawałam sobie do końca sprawy, czym to był jest udar. Ja teraz, jak oglądam filmiki i słucham yy, takich no, wypowiedzi wśród ludzi o innych ludziach po udarze, to dopiero zdaję sobie sprawę. Myślę, że my nie zdajemy sobie sprawy, czym to jest. Ja sobie nie zdawałam i nie zdaję sprawy sobie do dzisiaj. Natomiast jak ja się czuję, słuchajcie, czuję się generalnie i dobrze, i niedobrze, można powiedzieć. Na pewno jestem bardzo słaba, a przynajmniej na tyle, że jest dla mnie zauważalne. Muszę już się umówić do neurologa na wizytę kontrolną. Mam też skierowanie do neurologa, ale mój doktor mówi już gdzieś pół, za około pół roku, tak? No to gdzieś grudzień, styczeń już, jak się teraz umówię, to pewnie może i dopiero na grudzień, styczeń będę miała tą wizytę, tak? I pójdę, żeby zobaczył. Tym bardziej, że wydaje mi się, że za dużo i za często mi się wydaje, że mam tak za jasno w oczach i że mam... I wczoraj miałam wrażenie, że mi lewa noga po prostu udo mi drętwieje jakby, tak? Takim, że jakby drętwiej, drętwiejsze jest, tak? No, że marznę, no to trudno, trudno się dziwić, żeby człowiek nie marzł, tak?
No i tyle, kochani moi, na teraz. U nas dzisiaj zupka pomidorowa będzie, ale na razie dopiero wrzuciłam ryż. Rosołek już wcześniej od rana się gotował. Robię też czapkę na drutach z kaszmiru, tego, który dostałam od swojej przyjaciółki, zamówiła go na Temu. Potem wam pokażę, jak ta czapeczka wygląda. To będzie następny kolor, ponieważ ja już dwie takie czapki poczyniłam, niebieską i mm, niebieską i taką w kolorze jakby morskim. Bardzo takie głębokie, robione dwa na dwa czapeczki, dość duże, żeby wchodziły na głowę, jednocześnie nie obciskały je. Ja takie czapki lubię, bardziej hełmofoniki, tak? O. Także tak to się po prostu tak zwanie ma. No i robię niebieski golf. Niebieski golf już zaczęłam rękaw. Chyba prawy zaczęłam najpierw robić, tak? Także jeszcze jest na etapie rękawa. No i zaczęłam golf bordowy taki, czerwono-bordowy, bordowy taki. No ale tam jeszcze nie zeszłam z samego golfa, tak? Niżej. No i gdzie ten szaruś? Pewnie wróci i siedzi je jeszcze tam. Przez dziurkę go tu troszeczkę widać, o. Kuleczka. No szary, żadne imię mi nie przychodzi do głowy. Najważniejsze, że w ogóle przyszło, tak? No ale jakże inaczej ją nazwać, kiedy ona jest taka szara cała. Ten puszek ma taki, tak? Może wylnieje na wiosnę, zobaczymy, bo już chyba nie opuści. Nawet tutaj zaznaczył teren ten wiewióreczek. Przy tym było nasikane tutaj. No niczym nie mogło się tutaj zmieścić. O, dzień dobry pani. Dzień dobry. No już coraz bardziej oswaja się z moim widokiem. Przedtem uciekał, nawet jak ja tutaj mo- nie mogłam drzwi otworzyć. W tej chwili przychodzi, jak drzwi są otwarte, widzi, że nic mu się nie dzieje. To dobry znak już jest dla naszej przyjaźni. No i zaznaczył dzisiaj to swoje terytorium, tutaj ewidentnie nasikał. Dobrze, że nie tak jak tamta wiewióreczka Bunia, tak? Jak jeszcze przychodziła, to nasikała tam po parapecie całym, aż dla sąsiadki kapało. I na dole, że aż miałam wyrzuty, że jej kapie na parapet, bo ewidentnie kapało, tak? A teraz mamy się tak. No i póki nie zje tych orzeszków i nie wyniesie wszystkiego, będzie jeszcze przychodziła. No i niech się ma tutaj dobrze. Zawsze będzie tu dla niej jedzonko. Mamy jeszcze dużo jedzenia z tamtego roku. I to, co kupiliśmy yy, po prostu latem na, yy, na Allegro, orzechy i te duże laskowe i orzechy yy, te małe, yy, te duże włoskie i laskowe. Tylko marchewki nie dajemy, bo nie wiemy, czy będzie jadł marchewkę. Ale zobaczymy, spróbujemy. Na razie nie chcę wrzucać, bo potem wszystkie na dole po prostu lądują. O i tyle, kochani moi, na dzisiaj. Albo na teraz. Zmywarki nic się nie wylewa, zmywarka działa. Albo mąż poprawił, bo kosz jeden jakby nie dochodził do końca i podważał listwę. Chlupało tutaj wszystkim, co tylko możliwe. Troszkę pochlapała na płytkach, brudna. W każdym bądź razie albo nowenna pompejańska. Wybierzcie, co wam wydaje się bardziej prawdopodobne.